Don't just sit and confuse your mind. Turn yourself around and make use of the time. Oh, you know time wait for no one. Therefore I think you should go along. Don't be a stuck sitting on the shelf. Make a move and try to help yourself. Sometimes to find some things to do. I'm telling you, these words are true. Don't you doubt yourself. Put your first foot forward, and so you keep on one. Oh yes, try your very best, best and the best. Oh, oh yes, don't get carried away by things others may say. Remember, you've got the last say. Evil forces there to lead you astray. I'm not saying someone can give you a hand, but it's best to organize your own plan.
Przejdziemy do dekoracji dystansu hobby. Poproszę wójta gminy Gielniów i Kasię Galińską tutaj do podium i oczywiście Oliwię Galińską. I przechodzimy do dystansu hobby. Dystans hobby wystartowało 14 kobiet. 14 kobiet i 55 mężczyzn. Przechodzimy oczywiście do dekoracji. Zaczynamy od pań. Zaczynamy od pań. Kategoria K1. Dwie panie wystartowały w tej kategorii i zapraszam na drugi stopień podium Martynę Gasińską. Brawo dla Martyny. Drugiej pierwszej. Martyna Gasińska i Zuzanna Król. I poprosimy Kasię Galińską i Oliwię i pana wójta Macieja Stolińskiego o dekorację. Zuzanna Król, zwyciężczyni w kategorii K1. Czas zwyciężczyni to 56 minut 20 sekund na dystansie hobby. Brawa. Dziękujemy. Kategoria K2. Trzecie miejsce Iga Smagłowska, grupa KK Idea Bank 3R Radom. Iga Smagłowska.
Miejsce drugie Klaudia Ślepowrońska, MTB Silesia Rybnik. Brawa oczywiście, gromkie brawa dla zawodniczek i zwyciężczyni kategorii K2 Karolina Witek, LKK Start Tomaszów Mazowiecki. I o wręczenie trofeów poprosimy wójta gminy Gielniów Macieja Stolińskiego, Kasię Galińską i oczywiście Oliwię Galińską. Kategoria K3, miejsce trzecie Agnieszka Mular, Jura Bike Częstochowa. Miejsce drugie Marta Grzelewska, niezrzeszona zawodniczka. I miejsce pierwsze Magda Ragankiewicz. Zwyciężczyni kategorii K3 Magda Ragankiewicz. Czy jest pani Magda tutaj w obrębie stadionu? Pani Magda Ragankiewicz. Pani Magda Ragankiewicz. Myślę, że dekoracja musi przebiegać, mieć jakąś ciągłość, także jak się zgłosi pani Magda później, to zrobimy ekstra dekorację dla samego pierwszego miejsca. Także poproszę o wręczenie trofeów. Oprócz pierwszego miejsca odczytajmy. I taka informacja do wszystkich dekorowanych. Tutaj pan kamerzysta, my mamy taką ściągawkę na koszulkach, co należy robić w geście triumfu, zwycięstwa. Także o ten sam gest oczywiście poprosimy, ale to dwie rączki do góry. <laughs> Dziękujemy serdecznie. Przechodzimy do kategorii K4. Miejsce trzecie Aleksandra Szewcowa. Na miejscu trzecim Aleksandra Szewcowa. Na miejscu drugim Dorota Młodzińska.
I miejsce pierwsze Małgorzata Mochola. I poprosimy o dekorację. Miejsce, przypomnę, trzecie Aleksandra Szewcowa, miejsce drugie Dorota Młodzińska i zwyciężczyni tej kategorii Małgorzata Mochola. Z tego co widzę na liście, to są wszystkie kategorie kobiece, nie mamy kategorii K5. Zaczynamy kategoria M1 i poprosimy na podium Krzysztofa Plucińskiego, miejsce trzecie. Krzysztof Pluciński, miejsce trzecie. Miejsce drugie Kacper Żytny i miejsce pierwsze zwycięzca w Open Grzegorz Mochola, LKK Start Tomaszów Mazowiecki. Grzesiek już nas trochę przyzwyczaił do tych pierwszych miejsc w swojej kategorii i poprosimy o dekorację Oliwia Galińska, Kasia Galińska i Maciej Stoliński. Trzecie miejsce Krzysztof Pluciński, drugie Kacper Żytny i zwycięzca Grzegorz Mochola. Dziękujemy. Kategoria M2. Trzecie miejsce Michałowski Maciej, gmina Gielniów. Drugie miejsce Michał Bomba i zwycięzca Artur Działakiewicz. Miejsce trzecie Maciej Michałowski, miejsce drugie Michał Bomba i miejsce pierwsze Artur Działakiewicz i zapraszamy na podium. Często jest tak, że zawodnicy albo przebierają się, albo gdzieś są na posiłku i to skoro nie ma jeszcze tych zawodników, nie wręczymy.
Czyli Michał Bomba, Artur Działakiewicz, kategoria M2. Tą informację później oczywiście powtórzymy i przechodzimy do kolejnej kategorii, dystans hobby, kategoria M3. Drugie miejsce Łukasz Pawłowski, miejsce Michał Jakubczyk. Dwóch zawodników było w tej kategorii. Najmniej liczna kategoria dystansu hobby. Łukasz Pawłowski miejsce drugie i Jakubczyk Michał miejsce pierwsze. Jakubczyk Michał i Pawłowski Łukasz. Pawłowski Łukasz już jest na podium, Jakubczyk Michał zwycięzca na pierwszym miejscu. Prosimy o dekorację. I teraz kategoria M4 dystansu hobby to najliczniejsza kategoria. Tu rywalizowało aż 60 zawodników. Kategoria, jak wspomniałem, M4, 60 zawodników w niej rywalizowało. I trzecie miejsce Piotr Gaca, 3R Team, Radomski Ruch Rowerowy. Drugie miejsce Damian Sapieja. Miejsce drugie Damian Sapieja i zwycięzca w kategorii M4 Piotr Biernacki. I dekoracja, podobnie jak w poprzednich kategoriach, Oliwia Galińska, Kasia Galińska i wójt gminy Gielniów Maciej Stoliński. Trzecie miejsce, przypomnę, Piotr Gaca, drugie miejsce Damian Sapieja i zwycięzca Piotr Biernacki. Kategoria M5. Trzecie miejsce Zbigniew Pełka, Jura Bike, Częstochowa. Drugie miejsce Adam Pełka, Jura Bike, Częstochowa. I zwycięzca tej kategorii M5 Ryszard Zych, Gielniów.
Trzecie miejsce Pełka Gniew, drugie miejsce Pełka Adam, obaj Jura Bike Częstochowa i zwycięzca z gminy Gielniów Ryszard Zych.
Dobrze, nie? Fajnie.
Poprosimy o wspólną fotografię jeszcze. Dziękujemy. I kategoria M6. Trzecie miejsce Ryszard Zalega, Opoczno Sport Team. Miejsce drugie Jan Kłosek. I zwycięzca kategorii M6 dystansu hobby Aleksander Szewcow, Folta.
Było, nie?
Trzecie miejsce, prosimy o dekorację. Trzecie miejsce Ryszard Zalega, Opoczno Sport Team. Drugie Jan Kłosek, zawodnik niezrzeszony. I zwycięzca Aleksander Szewcow, reprezentujący Foltę. Jako że nie ma kategorii K7 i M7, dekorację w tym dystansie uważam za zakończoną. Na koniec zawodów, jak zawsze, będzie losowanie nagród spośród wszystkich uczestników dzisiejszych zawodów. Mamy, proszę Państwa, nagrody wyciskarki firmy Huron. To są wyciskarki do soku. Każda z nich wartości 1500 zł, także jest tutaj, jest na co czekać, także zapraszam wszystkich.